To
Rozpocząłem nagrywanie!
tam w ekscytującym symulatorze europejskiej ciężarówki 2. Zobaczycie 40-minutowy film największych bezbeków na świecie. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Nagrywam z ETS-a. O, no czemu nie? A trzecia część. Trzecia część ETS-a. Nagrywamy. Bo ETS zmienił fizykę jeżdżenia i teraz się jeździ jak nie wiem co. Trzeba uważać na siebie. I teraz będziemy jeździć jak najlepiej w tej grze teraz. Więc bez żadnego zbędnego przedłużania zaczynamy jazdę!
Czekajcie, czekajcie, panowie, czekajcie.
Ale komu, ale ten, ale chwila ten. No, trzeba wybrać sobie.
Co? Trasę! A co ty, Janek, masz taką długą dupę?
No,
<laughs> Co?
no dobra, trzeba wybrać sobie.
To mogę ja wybrać trasę.
A jak się robiło zapisy w tej grze?
No jedziesz czy nie?
No.
Grave'em. Ja nie mogę.
Grave'em.
A Grave'em.
<laughs> Jak ty zawracasz, człowieku? Ty nie masz naczepy.
Da, trudno.
To jest tak prawie długie jak osobówka, człowieku. Jak takie potężne kombi.
No czerwony się. O kurwa, nie wyhamuję, dobra,
Co ty robisz,
Aha.
wyhamowałem.
Maciek?
No sorry.
To ja może...
Będę powoli.
Oczywiście.
Ja nie jadę, ja tylko tutaj.
Czemu mi się. Aha, bo ja klikam R zamiast T.
No dawaj, no dobra, podpiął.
No.
Dobra, jedziemy.
O, to jest wielkie jak.
Czy on mi się pomyliło z bindami? To jest tak, dobra.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Boże, czy ja pamiętam, jak się tu jeździ?
Hamowanie jak nie wiem co.
A czy my wieziemy jakąś G-klasę? Nie, bez.
Nie, to są Mercedesy.
Nie wiem, to jest.
Znaczy, Volvo, przepraszam. To są Volvo.
O, szwedzkie Volvo.
O, szwedzkie Volvo. Volvo!
50 w mieście, 50 w mieście.
Nie ma 50.
Fajnie, że koledzy na mnie czekają, nie? Proszę zobaczyć, to są właśnie moi koledzy.
No co ty robisz, no?
To są właśnie moi koledzy, proszę zobaczyć.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Ała!
<laughs>
Kolego.
Czy ale my nie mieliśmy jechać razem, czy my nie...
No z dogoń, teraz wolno jedziemy.
No ja jestem... O, mam nową...
O nie, co ja tu robię?
Po złej stronie ulicy debil jedzie.
No jebany. Dobra, wracając to... No No! Przepraszam bardzo! Czy kolega umie jeździć?
Czy nie? Za czerwone światło! Dobra, nie, nie słyszę czerwonego światła!
<laughs> O Janko.
No i kurwa, minus 600 tysięcy.
Co? Co ty robisz?
Nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Depnij!
Depnę!
Daj mu miodu!
O, daj miodu!
<laughs>
Więcej miodu.
Tak.
Jechać, nie?
Ile wy zapierdolę?
Dobra, tu bez limitu.
I tak te ciężarówki nie są takie szybkie.
A bez limitu. O kurwa!
Dobra. Janek już wywalił.
Dobra, nieważne. Nie, zdriftowałem i ten.
Ale żyjesz?
O chłopie, teraz się takie drifty da zrobić.
Da, zatrzymujemy się.
Czekamy. Tu jest ta stacja benzynowa.
Zatrzymujemy się. Kurna!
Stacja benzynowa, Maciek, dawaj jeszcze.
Wow, wow, wow!
Zaraz ty Volvo zrzucisz. Będziesz miał potem podatek.
O cholera!
Będziesz się spłacał przez całe życie z tym Volvo.
Ej, ale
Jedź, kasztanie!
teraz da się łatwiej uniknąć kolizji.
No bez kitu.
No, fajnie. No, teraz się nie wywalać za każdym razem.
Dlatego ja...
No dawaj, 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 dawaj.
Daję miodu.
Kurwa! Jakim to jest spowodowanie stłuczki? Dobra, widzowie, jestem zadłużony na 15 milionów. Wpłaćcie datek na... Pomaga.
<laughs> Dobra.
15 milionów.
Dobra.
O, przyjechał. Długosz.
No, nie, dobra, nie będę się nazywał, nie będę się tak nazywał. Nie będę się tak nazywał.
<laughs> Nie ta osoba, Piotrek.
To tylko ETS.
Długarza nie ma, bo długarzowi zajęli konto w imię.
No, bez kitu. Naszego już biednego kolegi, co na wsadzie nie umiał nawet jeździć, już nie ma konta na Steamie.
Ja
Jedź, kasztanie!
włączam się profesjonalnie do ruchu.
Wow!
Halo! A proszę mnie wyczekać.
No Janek, nie! Wow!
O, moja ciężarówka...
Wow!
O kurwa! Moja ciężarówka ma... Ej, ty masz lepszą ode mnie.
Ja się nie orientuję w tych ciężarówkach.
Też lepsze. Scania L czy Scania S?
S.
Ja jakimś gruzem z 2000... No nie wiem którego.
Pierwszego jedziesz.
Ta, o, ta. Nie no, trochę na 2001 to nie wygląda.
Ale się rozpędza!
No jakiś tutaj Mini Cooper mi wjeżdża przed twarz.
130!
Ty jesteś Mini Cooper.
No jak taki Mini Cooper jakbym za naszówkę wjechał, to bym miażył.
Dobra.
Jedź.
140 jadę.
140?
Powodowanie kolizji.
Chyba cię posrało.
145.
Czemu wy wywalacie te trafiki biedne?
147.
Ja
Czemu nie?
No.
jadę 134.
Bo jeszcze dostanie mi się, no.
155.
Nie, zaraz się te Volvo wyleci, nie?
Trzymaj się lewej strony.
Dobra, jadę na emergency line!
Dalej prosto.
Miało być realistycznie.
Hamuj!
A właśnie, bo miał być leć a Peter jest gdzieś w dupie, nie, stary, nie, już stary nie.
Jak w dupie? Jak ja tu...
Stosujemy się, o kurwa, stary, hamuj, hamuj, proszę schamuj, nie, nie, nie! Nie, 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 nie.
Hamuj się!
Dobrze, że mam ręczny w tej ciężarówce, nie?
Dobra. Ja...
Czy bo ja 80 jadę, panowie.
No to przyspiesz!
Piotrek!
O kurde!
Cholera!
Żyję!
Jedzie! Kurna!
Sorry, no nie chcę Janka zajeżdżać, wiem, że to jest delay trochę, więc... Jak zajadę...
No Janek, no ty downie!
Surprise, motherfucker.
No co?
Potrąciłeś mnie!
<laughs> Dobra. A Peter, te trafiki na mnie wywala, no!
<laughs> Pa, pa!
Dobra. Na emergency line lecimy.
Pyk!
O fuck! Piotrek!
Żyję, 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 żyję.
Dobra.
Jak on żyje? Janek, no, nie no, jesteś akustyczny. No dobra, to downa, człowieku, no!
<laughs>
Ja solo nie gram!
Jak się was zbulwersował.
Ale śmieszny, wow!
Co się stało?
No go wjeżdża mi specjalnie przed mordę, debil!
A.
Człowieku, zrobię kurwa z nim jaja, on się kurwa, czemu on chyba tak kurwa bulwersuje teraz, ja pierdolę.
Chociaż trzeba było to zrobić, jak ja to widzę, żeby na odcinku było.
Nie zrobisz tego, bo kurwa...
No Marcie! No ty
Bo kurwa...
No i
No właśnie kurwa, jak inny, kurwa, nie wiem, jakby kurwa, robisz mu kurwa coś, on się kurwa tak kurwa bulwersuje.
No i dzień.
Piotrku!
Tak?
Besztyk! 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 Besztyk!
Już. Już proszę się uspokoić.
I'm coming.
No. Okej. Czemu brzmiesz jak Peter Griffin?
O! Serio? <laughs> Dobra, zobaczę potem jak wyszło.
Tak.
Louis! Nie, zagadam. <laughs> Dobra, nie, to tego nie było.
I'm coming!
<laughs> Widzę was dwóch już.
You stupid!
Ja stoję z jakimś mamutem zasranym. Szczerze trochę. Kurde, on tu jest już. Ale speedy boy.
A, tak żeś zrobił z dwóch. Majanek pojechał. O nie.
<laughs> Ale i tak nie wyprzedzicie, wyprzedzicie. Dobra, wy pamiętajcie,
Szybkie, szybkie wycieraczki trzeba odpalić.
No, będziesz szybciej jechał. <laughs>
Proste.
Proste.
Janek!
Nie, ja też sprawdzałem teraz, czy wyprzedź mnie.
Kurde! Driftem, driftem, driftem! O kurna, driftem! Tokio Drift!
O fuck, o fuck!
Co się dzieje? Matko. A mój. O.
Ej, panowie, bo ja mam gdzieś zapis w dupie.
Cześć. No, dobra, poczekamy na ciebie. No. I tak będzie tutaj gdzieś time lapse.
Znowu jadę z Piotrkiem.
<laughs> Co?
Nie ma nikogo ze mną. O kurna, driftem!
Macie... O! O! Ale zarzuca teraz.
Żyję!
Ale zarzuca teraz, nie?
Pamiętajcie do Wiednia, jedziemy, pamiętajcie do Wiednia.
Ale buja!
No i pali nie po...
Widziałem piorun, widziałem piorun!
O.
Driftem!
Żeby, no i pali wy jeszcze nie...
Ale...
Czekaj, czekaj.
Piotrek!
Cicho!
Kurde!
Stój! Stój, Maciek!
Weź to.
Kurde!
Nie!
Cicho, czytam wam coś. Czekaj.
Bo to wpieprzył się we mnie!
O jedzie, widzę go.
Jedzie! Jest!
Leci.
Jedzie, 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 jedzie.
Sejmik zrobiony.
Ja też słyszałem.
W razie czego?
Słyszałem. Oho.
O jedzie.
<laughs> Maciek!
O nie!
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 Nie! Co jest? Ej!
<laughs> O!
Przyczepa mnie odczepiła chyba.
Ej, bo trafiki się... Ej, bo trafiki się zblurowały pod ziemię. Dobra, Audi R6 Crash. To już mam save'a do sobie zrobionego.
Ja pierniczę. Ty obrywałeś?
Ja no czego on mnie... On przeze mnie poleciał, on przeze mnie poleciał.
A no tak.
Audi Audi R6 Crash.
Ja. Janek, gdzie ty nadal jedziesz?
On nie wie.
No! Dobra, dzięki. Ja pierniczę, no co za...
Ale u mnie w ogóle byłeś daleko za mną.
Dobra, jeszcze się wywalę na dodatek.
Myślałem, że ty nie trafi.
4
Czemu to tyle gemów kosztuje? Czemu to nie jest za pucharki?
A, no nie! No nie, no.
Nie no to powinno być za pucharki według mnie, no.
S? Ale żeby się nic nie stało?
Ta ciężarówka jest nieskrętna, nie?
To jest kończył ten skorek!
<laughs> O kurde!
Kurwa! Ej, ej, ej!
Kurwa.
Ej, no co tu się dzieje? Co się tu dzieje?
Ciężarówka na tobie jest.
Poczekaj, ja zobaczę, tam przyjadę i zobaczę.
Janek, no czemu?
Co się tam wydarzyło?
No chodź zobacz.
Czemu? Ja pierniczę, nie, no nie.
Dobrze, że zrobiłem save'a.
Jak to wygląda?
Tylko żeby to nie zniknęło, bo nie spadło ze mnie.
O, jest Robert.
O fuck! To jest w tunelu, to jest w tunelu!
Spotkaliśmy problem na drodze.
Czemu ten Seat poleciał do przodu? Co jest? Ej, widzę...
Napotkaliśmy problem na drodze.
Awaria pojazdu.
<laughs> O, okej. Dobrze, że
Co? Ej, co jest? Czemu tu w ogóle trafik się zrespił na... Znaczy, był na górze. Co jest?
dobrze, że mam A dobrze, że mam Dobrze.
No ja save'ami to
Janek tu jest.
No ja mówię, że mam save'a przed tym.
Ale jest echo!
<laughs> Co się stało?
No co ty tu robi, Maciek?
Janek, niezły save, Janek, niezły save.
Co ty?
Ej, bo... Czemu ja jestem bez uszkodzenia drzewa?
Nie, dobra, Piotrek.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Jezu. Nie, dobra.
Maciek, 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 czy ty we mnie wjechałeś?
Nie, tak się domyśliłeś.
Tak się... O kurwa.
Dobra, ile ci tam zadałem?
Ej, panowie, bo...
No 17%.
Aha.
No jakby będziecie musieli poczekać o wiele dłużej.
Okej.
No, no dobra.
Okej, ruszajmy.
Bo mój ostatni save jest z 21:51, jest 21:50.
No dobra.
No. <laughs> Nie.
<laughs>
Piotrek, a gdzie ty masz save'a?
Tutaj.
No, gdzie tutaj?
Tutaj.
Save jest przez 6 minut.
Ty właśnie 600 milionów mi wbiło na konto. Jej, mam 600 milionów.
Wow!
No.
Hamuj, Piotrek, hamuj! No dobra.
Driftem.
Niezły trip. To co, idę dalej na Brawl Stars.
No dobra.
Albo sobie poglądam medalowego TikToka. O, Sigma.
Ja mam nadzieję, że wy tam korku nie zrobiliście dużego.
A właśnie.
Nie. A właśnie, Piotrek, zapomnieliśmy.
<laughs>
A, tylko nie róbcie w tunelu, bo nie będzie można zrobić torpedy.
Spokojnie, nie.
Maciek, taka sama taktyka jak ostatnio.
Zróbcie tak, żeby się nie zaczynał w tunelu przynajmniej.
Nie, znaczy nie będzie, spokojnie. No, zależy ile trafików przyjedzie, no.
Nie mam do.
Się rozjeb.
Znaczy, Piotrek, tylko jedno światło zostawię, jedno światło.
Ej, panowie, bo ja spadłem z mostu ogólnie.
Dobra. No, no
<laughs>
No dobra.
nie.
Ej, ja stary z mostu spadłem.
No Janek.
Jak?
Szkoda, że nie... Ale zrobiłem wcześniej sobie spokojnie. Szkoda, że nikt tego nie widział, cholera.
A klipa zrobiłeś chociaż?
No nie mam medala, nie mam go odpalonego aktualnie.
Może go włącz.
Dobra, po prostu spadłem z mostu. 90!
Ej, uwaga. <clears throat> Czekaj. Jedzie, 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 jedzie.
100!
Uwaga, uwaga, uwaga.
Pa, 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 pa!
Baba. <clears throat> Nie, nie, nie!
Nie! No!
O kurwa. Ej, bo...
Gdzie lecisz?
Ej, panowie!
Gdzie lecisz?
Panowie! Bo jak nie...
Mapę zobacz, mapę zobacz, mapę zobacz!
Co?
Ej, panowie! Ej, panowie!
Do grabu poleciał!
Ej, panowie!
Do grabu poleciał!
Bo ja jestem...
Co jest?
Ej, panowie, bo ja wpadłem...
Czekaj. Nie ma korku, Janek, co ty gadasz?
O, nie ma.
No przestań.
<laughs> No jedźcie, no. Czy wy żeście się zderzyli znowu?
Nie. <laughs>
Typo mi zaraz zaśnie, chłop. Ja muszę iść na spanie. Typo będzie jeżdżenie po nieprzytomnemu będzie chyba.
Co ty stało z Maćkiem? A, dzięki.
Ja muszę panowie na stację tak fast. Maciek, chodź.
Janek, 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 nie rób tego, nie rób tego!
Jeśli ktoś potrzebuje na stację, to niech szybko jedzie za mną.
Nie no, 134. Policja mi wyjechała na łeb.
Good morning, psy.
Janek, gdzie to stało u ciebie?
Pieski mi wyjechały na drogę.
Ej, Pojanek tu jest.
Piotrek! Ugh.
Czy ty we mnie wróciłeś?
Jeszcze tu nie jestem.
Wow!
Maciek! O, dobra, dobra, czekaj, ja też muszę.
No.
<laughs>
On też musi.
No stary.
No już wystarczy, już wystarczy, już. Git.
Ała, już nie mogę jechać.
<laughs>
A, burnout, burnout, burnout.
Burnout, burnout.
Burnout.
Janek, gdzie ty jesteś?
O, za daleko. Biedne Volvo ucierpieją teraz.
So we...
Biedne Volvo teraz ucierpi. Przepraszam, Volvo.
So we... Piotrek, on tu jedzie! O, widzę, widzę go!
Wstałem z martwych.
Piotrek! On tu jedzie! O nie!
<laughs> Rozpędzony. Co jest? Taranuje wszystko. <laughs>
<laughs>
No szybciej z tą lodziarnią!
O, 10 minut temu. Nie, no nieźle.
Nie, no żartowałem, żartowałem, żartowałem.
To kiedy?
Mój ostatni save jest 22:17, 28 sekund. Więc jeszcze w tej minucie. World of Trucks.
Jedź!
Oddychać nie można.
Jedź!
O nie, taran jedzie.
O! O!
O nie, jakiego faceplanta dostałem.
No dobra.
Ja save'a wczytam.
Podczas zlecenia.
F7.
Nie da się podczas zlecenia.
F7.
Albo że do serwisu.
Another one.
Ła!
<laughs>
Piotrek! O, dobra.
Ej, panowie, gdzie my do serwisu od gdzie to pokazuje? A. Wenecja, idealnie.
Uff.
A! O nie! O, hamuj!
Trasy.
Janek.
Tak.
Czyżby Piotrek się zwalił?
Mam problem.
To mówił, jeździmy realistycznie. Nie no, Blood mówił, że jeździmy
Obliczenie nowej trasy.
Jaki masz problem?
realistycznie.
O choler!
Tak, tak! Ojej, dobra. Zablokowałem go. Dobra.
Uszkodzenie 1%, okej.
Aha, dobra.
W porządku.
1%.
Znajdziemy inną trasę.
A teraz się nie mogę wejść, bo jestem zablokowaną niewidzialną ścianę.
Jak to?
Bo ja z panko idę teraz.
Co jest? Ford Focus! Pieprzony Ford Focus!
Ej, panowie, bo ja mam 1 kilometr ogólnie i mam uszkodzenia 92%.
Co się stało?
Tam
Ty, Janek, możesz go odwejść?
Dobra, 9%.
Znajdę nową trasę.
Ej, panowie, zgadnij, panowie, ten kto zgadnie, ile mam dokładnie uszkodzeń towaru, ma 200 zł PSC.
Szukanie nowej trasy.
9%.
12.
92, 92%.
Ale ładunku, ładunku, Janek, ładunku.
Przygotuj się do skrętu.
Czekaj, muszę F7, ładunku.
Skręć w prawo.
Dobra,
Uszkodzenia.
78.
30.
Następnie skręć w prawo.
30.
Ty masz ile?
7.
Nie wiem, 53.
Skręć w prawo.
A no to niech nie uderzam, 40.
78.
O, no to ja byłem najbliżej, no.
Jesteśmy na
Na to nie ma!
Ojo, popłacz się.
cali.
Co ty myślałeś?
10, 10, no kurna, dobra.
Co takie pika?
No tutaj parkuje Piotrek. Ała.
Ja nie gram bezpiecznie.
<laughs>
<laughs>
A dlaczego mi się brama zamyka?
Hej Maciek!
Ej, bo na jedną się brama zamknęła.
No dobra. Hop co robi.
Ała.
Ej, właśnie, Janek, ty jesteś mi dalej winny greedy.
Nie, nie wiem, że do
Szybciej z tą lodziarnią, jebaną, ty szulu je... Halo!
awaria silnika. Piotrek, mógłbyś to cholera zaparkować.
Już skończono. <clears throat> Dobra.
No, zarobiłem okrągłe 0 zł z tego.
Aha, minus 162 tysiące, fajnie, 276, 277 tysięcy zarobiłem. I właśnie tym niesamowitym akcentem właśnie kończymy ten odcinek. Jeśli wytrwaliście do tego końca, jesteście prawdziwymi sigmami.
I napisz w komentarzu Dobra, nie, dobra.
Jak? Nie, bewsztyk.
Nic nie było.
Bewsztyk.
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 To że bewsztyk, jak napiszesz bewsztyk, to we trójkę ci polajkujemy komentarz.
O, dobrze.
Spadnie do siebie górę bewsztyku. Pod dom.
Dobrze. Dobra, więc... Nara. Nara.